Staram się, bo chcę, żeby z buziek kucyków nigdy nie schodził uśmiech. Ja jestem Pinkie Pie. No cześć! W mym sercu ciągle maj. Jak się masz? I chcę powiedzieć, życie daje.
O nie no. I to ostatni dzień i ostatnia lekcja, nie? No, au. Kurde. Ała, nigdy się nie przewracałam. No. Ciekawe, kiedy ten dzwonek. O, i już dzwonek. Chodźmy do... A. Sunset chodzi do osobnej klasy. Chodź, idziemy do klasy. Jestem, proszę pani. Okej, a gdzie reszta? Skąd mam wiedzieć? Jestem. Okej, ale gdzie reszta, no? Powinni już dawno być. Nie mam zielonego pojęcia. Jestem. Ja też jestem, proszę panią. Ale pusto tu prawie. Przepraszam, proszę pani, ale pomyliłam klasy. O, jak można pomylić klasy? Nie mam pojęcia. Ups. Okej. Jestem. Nie, nie ma tu przejścia. Dalej przesunąć się. Okej, okej. Okej, skoro wszyscy już jesteście, to dzień dobry. No właśnie, na to liczyłam. O, chyba coś z prądem. Pójdę zobaczyć. A wy nigdzie się nie ruszajcie. Ciemność. Właśnie ciemność. Panika. Aaaa! O, już wszystko dobrze. Już myślałem, że będzie tak przez wieczność. I już to tylko korki.
Okej, sprawdzimy obecność, więc... Applejack? Jestem. Carlos? Jestem. Plumate? Jestem. Fluttershy? Jestem. Trixie? Jestem. Kipaj? Jestem. Sunset Shimmer? Obecna. Twilight Sparkle? Obecna. Okej, więc możemy zaczynać lekcję. Kto to tu powiesił na ścianie? Przyznacie. My możemy? Właśnie. A nie, to nie my. Nie, my to w innej klasie. No. To może ja. Okej. Dzisiaj mamy temat o ciasteczkowej 100. Więc to jest... Ta historia się zaczęła od... To było dawno, dawno temu.
Nie może dzisiaj nic nam pójść źle. Właśnie mówi tak.
Gdzie są dziewczyny? No przecież miały tutaj być.
Lubię bawić się pogodą, lecz wyrządzam w koło zło. To słońcem spalę kogoś, to znów śniegiem zmrożę go.
Ile ja mam czekać?
Muszę z tym żyć dalej, choć nie wiem jeszcze jak. Obiekcji brak, los taki ma, bo mój znaczek mówi tak.
No nareszcie jesteście.
Bo znaczek mówi tak, w końcu znaczek nasz wyraźnie mówi tak.
Sorka. Lekcja nam się ciągła. Bardzo długo. Ła! Sorka. No to może pójdziemy do mnie? Okej.
Wymyślić muszę coś, by znów odwrócić los.
Okej. No to chodźmy. No, w tamtą stronę. Do wyjścia.
Jak to możliwe, jak to jest?
No i to jest mój dom.
Tak się cieszę, że jesteś sobą. Musisz nam pomóc.
Bardzo duży. No, racja, wielgachny wręcz.
Da ci.
Okej, możemy iść. Chodź.
Stara się z całych swoich tak znasz.
Okej, chodź.
Pomóż jej, bo ta ma...
Okej, to jest mój pokój. To jest mój telewizor, moje łóżeczko i moja szafeczka. Wow.
No. To jest całkiem fajne. I telewizor, no. Nie wiem, co będziemy robić. Może nadamy nazwę naszej paczce? No a jakie? Może to, co było na lekcji. Słyszę, na waszej lekcji. Ale też chyba to miałam. Mieliście lekcję o ciasteczkowej 100? No, tylko z wychowawczynią. No my też, no i chyba nazwiemy naszą paczkę ciasteczkowa 100, co? Okej. Jesteś za tym? Tak. Okej, czyli nasza paczka nazywa się ciasteczkowa 100. Chodźmy coś zrobić. Kochanie, znaczy córeczko, jakbyście czegoś potrzebowały, to chodźcie do kuchni i wam coś zrobię. Dobrze. Okej, mamo. Okej, okej. Może pójdziemy do parku? Okej, świetny pomysł. Okej, idziemy.
Może całe mnóstwo
Idziecie, dziewczyny? Czekam na was, no. Okej, przyszłam. Proszę, powiedz coś mamie. Czy coś musi powiedzieć? A, rozumiem. Mamo, wychodzę. Okej. Au. Przedtem daj mamie anestezję.
Historii wyczytamy do
Jestem. No nareszcie, dziewczyno, ile można było? No właśnie. No, przepraszam was. Idziemy? Idziemy. Okej, no to chodź. Chodźcie tutaj. A! Zatrzymaj.
Gdy wielka stawka wchodzi w grę,
Nic ci nie jest? No właśnie.
nigdy nie zawiodłaś przecież.
Nie, nic mi nie jest. Jak jej teraz wyciągniemy? Nie wiem, ta dziura wygląda okropnie.
No i teraz co? Nie wiem. Zostawimy ją? Przestań, ona jest naszą przyjaciółką. Jak ją stąd wyciągnąć? Nic ci nie jest? Nie, nic. <sighs> Pójdę po pomoc. A ja tu z tobą poczekam. Jestem za tym, żeby cię zostawić. Ała, no. Brzydka trawa. Gdzie ona jest tą pomocą? Wszystko dobrze? No, nic mi nie jest na razie. Czemu ciągle to samo pytanie zadajecie? Nie mam pojęcia. O, gdzie ta pomoc? Przecież to jest park, powinno być mnóstwo osób, a nikogo nie ma, jest pusto. O. No i kiedy jej to powiedziałam, to po prostu tak się wściekła. <gasps> To ktoś... Pomocy, moja koleżanka wpadła do dziury. Wpadła do dziury? Niech się leczy. No właśnie. Chodźmy. Ale... Pójdę może tam do nich. O, ała, no znowu to samo, no. Ktoś idzie? O, to biegnie Trixie. Pewnie ma jakąś pomoc czy coś, ale nikt nie biegnie za nią. O. O. Nie. Nic ci nie jest? Nic ci nie jest? Kolejny raz już słyszę to pytanie. No nic mi nie jest. Okej, okej. Musimy coś wymyślić. Idę może po linę. Okej, a ja tu poczekam znowu. Uff. Ktoś zostawił tu linę? O, akurat mi się przyda. Zbieg okoliczności. Już niedługo cię wyciągniemy, nie bój się. Ja się nie boję. Słyszysz te dźwięki? Kiedy ty tu przyszłaś? No wiesz, ale dziwny dźwięk. Słyszałaś to? Tak, słyszałam. To jest moja świnka morska. Gigant! Oh my god, świnka morska giganta ma. No dobra. Mam tu linę.
Okej. Za chwilę cię wyciągniemy za pomocą liny. Okej, no. Szybciej, bo marznę. Okej, okej. Okej, rzuciłam ci linę. Okej, sięgam, spróbuję jej.
Udało się! Tak się cieszę, że jesteś sobą!
O, widzę tą linę.
Musisz nam pomóc.
Okej, możecie wciągać.
Twój rękę poda ci, pomoże, gdy miewasz gorsze dni. Przyjaciel tak zna.
Okej, jest, wyciągliśmy ją. No. Dziękuję wam, dziewczyny. My też.
Od światła śni. Ojej, co to był za straszny koszmar? Nie, koszmar wciąż trwa. Rarity, Pinkie Pie straci farbę. Trzeba jej pomóc.